W tym pokoiku są moje dziewczynki, moje pięcioraczki. Słuchajcie, dzisiaj przyjeżdża w odwiedzinki ich kuzynka, więc będzie teraz... Nie no, serio, będę miała szóstkę dzieci pod opieką. Sześcioraczki się teraz zrobią, sześć dziewczynek pod moją opieką. No będzie ciekawie, widzowie, ale to jest niespodzianka dla moich dziewczynek, które właśnie tutaj są. Na pewno się ucieszą, bo uwielbiają tą kuzynkę. Ona się nazywa Zuzia, tak ma na imię, więc będzie bardzo fajnie. Widzowie, oglądajcie ten odcinek do samego końca. Zostawcie też łapeczkę do góry, jeśli lubicie serię z pięcioraczkami. No i teraz wchodzę ogłosić im taką nowinę. Cześć dziewczynki, a wy jeszcze w łóżkach leżycie, to już jest po dziewiątej, dziesiąta, no ej, ile one śpią, zobaczcie. Teraz ogłoszę im taką nowinę. Dziewczyny, przyjechała wasza kuzynka, czeka pod drzwiami, szybko musicie prędko zejść i ją przywitać. No ale wiecie co, myślałam, że trochę posprzątacie, no w sumie jest nawet czysto, ale musicie właśnie zrobić miejsce dla swojej kuzynki. Czy będzie miała ona gdzie spać? No mam nadzieję. Chodźcie szybko, chodźcie, musimy ją przywitać, bo już czeka pod drzwiami. Hurra, zobaczcie, jak się cieszą. Ojej, ale genialnie. Chodźcie szybko, Zuzia jest, Zuzia, <laughs> ha, Zuzia. Hej Zuzia, zapraszamy cię, hejka, hejka Zuziu. E, cieszymy się bardzo, że nas odwiedziłaś, bardzo miło. Zobaczcie, jak wygląda Zuzia, <laughs> ale ona się wyróżnia wśród moich pięcioraczek, bo pięcioraczki właściwie wyglądają tak samo. Ale zobaczcie, Zuzka jest inna i przynajmniej będę widziała, która to jest która, nie? To znaczy tylko wiem, która jest nie moja, bo reszta to są moje pięcioraczki i one wyglądają tak samo. Miło cię znów widzieć, właśnie. Witaj, e, co byś sobie zjadła? I ciekawe, na jak długo przyjechała, bo może będzie więcej przygód właśnie z tą kuzynką. Chodźcie, pobawimy się, może chcecie coś zjeść. No i muszę jakoś im zaplanować dzień, widzowie. Tak sobie pomyślałam, że teraz jest premiera w kinie jakiegoś fajnego filmu dla dzieci, więc ja bym ich tam wysłała, a sobie bym odpoczęła na kawce, herbatce, albo bym się umówiła z jakąś przyjaciółką i miałabym sama też święty spokój. Zobaczcie, jak dziewczynki miło ją przywitały, czuły się tu jak w domu. Oczywiście, może burgera. Okej, no to może burgera, słuchajcie, ja coś przygotuję do jedzenia, na pewno fajnego. Dziewczyny nie będą zawiedzione, bo muszą się teraz najeść. Ja chcę być dobrą też ciocią, no bo mu- muszę w końcu tutaj zadbać. E, szukam teraz coś do jedzenia, zrobię steka, będzie e, pałki z kurczaka, będą hot dogi. Co tutaj piszesz? Jeść, am, am, no dobrze. Proszę bardzo, macie tutaj jedzenie, macie też kurczaczka, proszę bardzo, każdy, kto chce, to może sobie wybierać, co tylko by miał ochotę sobie zjeść. Są też pancake'i, proszę bardzo. Dla każdego coś się znajdzie, ale proszę nie skakać po stole. Co za w ogóle pomysł? Ej, natychmiast Nastka i Nela, na dół, na dół, natychmiast. Nie no, ja muszę... Co wy dajecie za przykład? Chodźcie tu natychmiast do mnie. Nie ma skakania, nie ma skakania, tu, na dół, nie ma sprzątania też, Nastka. Ale ona jest niegrzeczna, zaraz kara będzie, bo będzie szlaban i Zuzia pojedzie do domu. No właśnie, jak będziecie tak się zachowywać, to Zuzia już więcej do nas nie przyjedzie. Aha, jeszcze muszę, widzowie, wiecie co? W propsach mamy na szczęście teraz taką możliwość, że możemy zrobić dostawkę, bo nie mamy za dużo <laughs> miejsca, ale czekajcie, ja zaraz tu postawię krzesło, o proszę bardzo, i z tej strony i teraz wszyscy się zmieścimy, nawet ja mogę usiąść, bardzo proszę, siadajcie, Dzieciaki, siadać już! Bardzo dużo tu jest jedzenia, hot dogi są, Krysia chciała hot dogi, gdzie jest Krysia? Ej, siadajcie! Nie możesz dać szlabanu. Mogę, ja mogę wszystko, bo jestem mamą! Właśnie! <laughs> Ha, ha, ha. Dobra, siadajcie, wszyscy siedzą. Ej, jakoś tak dużo was. Ej, ja źle obliczyłam, bo sześciora... Dobra, to proszę bardzo, siadaj. Ja, ja źle to obliczyłam, przecież ja cię nie mogę, przecież ja teraz mam sześcioraczki plus ja, to jest siedem osób. No dobra, to ja, ja sobie usiądę tutaj, będę miała przynajmniej spokój. Usiądę sobie tutaj i zjem sobie hot doga. Ej, ja też kiedyś będę mamą. No na pewno będziesz mamą, ale to jeszcze nie w tych czasach. To jeszcze długo i długo do tego. Widzowie, zostawcie teraz suba. Nie no, serio? Zobaczcie, co one robią, jak one skaczą. Dobra, mam świetny pomysł. Po prostu zawiozę je do tego kina i niech one tam broją. Niech mi nie broją tutaj w domu. Okej, to im to napiszę. Jedziemy do kina. Jest premiera nowego filmu dla dzieci i właśnie dzisiaj będziecie mogły go obejrzeć. Chodź Krysia, Wika, jest też Sylwia. Ja jestem tylko córką. No tak, tak, już proszę mi tu nie pyskować. Proszę, proszę się opanować, bo zaraz naprawdę będzie szlaban i, i Zuzia pojedzie do domu. Dobra, jej, ale super, no. To proszę być grzecznym, właśnie muszę napisać. To proszę być grzecznym, tak? Widzowie, ja robię błędy, wiem o tym, ale nie widzę klawiatury, więc sorki. Chodźcie, chodźcie, idziemy. Mamy tutaj zejście. Ostrożnie, ostrożnie, tylko nie spadnijcie, nie spadnijcie. Co ty tutaj szalejesz, Sylwia? Ostrożnie na tych schodach, no. Ostrożnie na schodach, mówię, no ja nie mogę. Idą jak dzikusy, dzikusy normalnie, dzikusy. Okej, biorę sobie teraz tego wana. Ale teraz nie mogę go wziąć, to ja potrzebuję już autobus, widzowie, bo to już jest taka ekipa z białego jeepa, <laughs> z białego autobusu normalnie, wsiadajcie. Wszyscy są, liczę, nie, nie liczę, tylko sprawdzam obecność i piszę kolejno odlicz, o właśnie. Proszę bardzo, kolejny odlicz, czy jest was szóstka? Do sześciu liczymy, proszę bardzo, każdy po kolei, jeden, dobra, następna. Wszyscy są. Aha, no, super liczycie, nie? No ja nie wiem, czego was w tej szkole uczą, ale po tej szkole, co ostatnio oni mieli szkole życia, no to... O, oj, dziewczynki, to jest y, ciężka sprawa. Widzowie, możecie sobie zobaczyć odcinek z pięcioraczkami, pierwszy dzień w szkole, to się działo. Dobra, coś tam odliczają, pięć, jeszcze szósta potrzebna. Szósta! Dobra, <laughs> jest szósta, jest, mamy. Jedziemy do kina, zamykamy chatę, bo nie chcemy, żeby ktoś nas obrabował. Wszystko, sterowanie domem nie, nie jest dostępne. No nie jest dostępne. Wyjeżdżamy i jedziemy do kina, widzowie. Już się... Nie, będziemy idealnie na czas, ponieważ o szesnastej godzinie rozpoczyna się premiera, więc kupię im popcorn. Koło autobusu. Co oni tutaj piszą w ogóle? Nie wiem, te dzieci mają taką wyobraźnię. Podjeżdżam tu, autobus się tylko tutaj zmieści i zobaczcie, musimy tu z boku zaparkować. I ja ten autobus już tutaj zostawię. Niech one sobie idą do kina. Zapraszam, zapraszam, chodźcie. Chodźcie, dziewczyny, ale się tak nie rozbiegać, proszę. Gdzie tam już? Czekajcie, czekajcie. Chcecie popcorn? Może popcorn? Yy, weźcie sobie popcorn, ja zapłacę oczywiście.
Weźcie popcorn, tu jest popcorn, mm, tak, komuś coś dać, ktoś nie wie, jak to się robi. Nie, no one już pewnie poszły zająć oczywiście miejsca. Macie popcorn? Macie czy nie? Dobra, daję nasce, mogę popcorn, możesz. Wszyscy wszystko mogą, e, picie też macie, to zapraszam, ja was zaprowadzę, chodźcie do kina. Ja nie mogę, widzowie, ja nie wiem, czy to był dobry pomysł, że ja jeszcze godziłam po prostu. O, to jest ciężka sprawa, okiełznać tyle pięcioraczków, normalnie, sześcioraczków, już to jest sześć dzieci, ja już mi się w głowie kręci, patrzcie, już normalnie, ja już normalnie zemdlałam. <laughs> Żartuję, wszystko dobrze. Ale już się tak czuję, jakbym zaraz miała paść po prostu. Dobra, siadać. Dobra, zostańcie tutaj ładnie w kinie, grzecznie bądźcie, nie skakać, słuchać pana ochroniarza, jak przyjdzie wam zwrócić uwagę, bo na pewno przyjdzie, ponieważ jesteście takie niegrzeczne, że na pewno wam ktoś zwróci uwagę. Ta jak siedzi, ty nie umiesz w kinie siedzieć? A ta też nie, no nogi do góry, ta poturę, ta w ogóle se leży, a co ty się w domu nie wyspałaś? Nie, no nie mam słów po prostu. Zuzia też rozwalona, nie no. Moje dzieci, no. Papa, mamo, film się zaczął, zasłaniasz. No dobra, to papa, ja już sobie idę. Idę sobie w końcu jakoś spędzić dzień sama, bo naprawdę... <laughs> Weszłam, weszłam w okno, widzowie, widzicie? Ja po prostu weszłam w okno, ja już nie daję rady. Wchodzę w okno, już nie widzę nic, już nie widzę na oczy kompletnie. Idę teraz sobie do kawiarni, zrobię sobie kawkę, zrobię jakieś zakupy, zrobię coś dla siebie. O właśnie! Zmienię kolor włosów? Nie, no nie zmienię, ale pójdę sobie na paznokcie, wypiję sobie jakąś dobrą kawę, bo naprawdę mam nadzieję, że one są tam grzeczne. Także robię sobie teraz tu paznokietki. Dzień dobry, sama sobie robię, bo tu nie ma pani kosmetyczki. No i zobaczymy. I wiecie co? Wyciszę jeszcze telefon, bo zostawiłam tam ochroniarzowi telefon do mnie w razie co. Ale słuchajcie, ja go wyciszam. Niech mnie nikt tutaj nie rozkojarza, niech do mnie nikt nie dzwoni. Ja mam wyciszony, dziękuję <laughs> bardzo. To jest czas dla mnie i ja elegancko sobie paznokcie robię. Mogę sobie też, ale włosów bym nie zmieniała. Widzowie, mi się podobają moje włosy. Co myślicie o moim skinie? Mi się podoba ogólnie. Jestem blondynką i te włosy, co ciekawe, mam od początku na Brookhaven, więc nie chciałabym ich zmieniać. Mój dzień w spa powoli dobiega końca, ale słuchajcie, podjadę sobie, albo wiecie co, pójdę pieszo, bo ja tak naprawdę bardzo mało chodzę. I muszę trochę mieć też aktywności. Pójdę sobie jeszcze po kawkę, wypiję kawkę, no i powoli będzie już zbliżać się godzina taka, że muszę odebrać sześcioraczki. <clears throat> Tak, przyznaję, zgodziłam się, wzięłam jeszcze jedno dziecko pod opiekę i mam sześcioraczki teraz. Więc biorę sobie kawę, bo na pewno dzisiaj zrobią sobie piżama party i coś jeszcze im do głowy przyjdzie, jakiś pomysł, bo jak jest pięć ich, to już szaleją, a co dopiero jak będzie ich sześć, nie? W domu, w nocy, to już widzę, nie będzie dzisiaj spania, także kawę sobie biorę. Najlepiej w wersji L, czyli największej, pijemy kawkę.
No i niestety już powoli muszę iść w kierunku kina. Dobra, biegnę już po nie. Już koniec chyba seansu. Mam nadzieję, że czekają. Dobra, autobus jest na miejscu, więc nic nie sprzeciły. Myślałam, że może same wrócą, ale na szczęście nie. Dobra, szybko wbiegam. Słuchajcie, dobiega dwudziesta, więc już naprawdę jest późno. Zaraz wracamy. I okej, dobra. Ej, tutaj nikogo nie ma. Chyba się już skończyło. No to wchodzę tutaj. Siemanko, moje dziewczynki, witajcie. O, jeszcze coś tutaj trwa, jakieś reklamy. Ej, dziew- dziewczynki? Mamo, mamo! W popcornie były tatu... Co? Ja, jak w popcornie były tatuaże? Nie, mi się... I co? Jakie tatu... Jakie tatuaże? Jakie tatuaże? Co tu się dzieje? Jak wy wyglądacie? Co jest grane? Zobaczcie, jak one wyglądają. Krysia, Wika, Sylwia, Nela, Nastka, moje... Ja nie wierzę w to, widzowie. One sobie zrobiły tatuaże. Co wy macie? Co to za tatuaże? Nigdy wam na takie coś nie pozwalałam! Ile wy macie lat? Jeszcze gumę sobie żują, zobaczcie. Mają normalnie sobie w gwiazdki ubrane te. Serio? A ta ma na nodze coś tutaj narysowane, jakieś kwiatki, motylki, Barbie? Zwariowałyście? Oszalałyście naprawdę? Cool, co nie, mamo? To nie jest cool, to nie jest cool. Absolutnie to nie jest cool. Nie podoba mi się to. Dlaczego to zrobiłyście? Dlaczego? Dlaczego? Nie! I patrzcie, jak one się ze mną kłócą. Jesteśmy na topie. No normalne, czemu? Nie, nie wytrzymam, widzowie, ja po prostu... Nie. Mi się już odechciała wszystkiego, ja już mdleję z nerwów, z emocji, już mam dość. Dziewczyny, naprawdę tym razem przegięłyście. Macie, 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 macie szlaban! Szlaban! Szlaban na miesiąc! Do domu zmyć to! Ej, ale wiecie co? Do domu zmyć to! Właśnie, muszę im to napisać. Ale wiecie co? No dobra, te tatuaże były w popcornie, one były w gratisie, tak? Tak napisały. Ale wręcz... Co? To nie jest pięknie! Ja wam zaraz pokażę, co jest piękne. Zaraz zobaczycie. Zaraz zostaniecie. Ale już, wracamy do domu. Do domu zmy... A w ogóle gdzie jest wasza kuzynka? Ona pewnie pojechała do domu, jak zobaczyła, gdy... Gdy robiłyście te tatuaże. Tak, na pewno. Nie ma Zuzi, Zuzia zniknęła. Zaczęłyście robić tatuaże, ona się przestraszyła i poszła. I co teraz ja powiem jej mamie, ha? Nie chcę ich zmyć. Macie... Ja nie zmyję w życiu. Ale już, ale już będziecie je szorować, aż zejdą. I koniec, kropka. Jestem nawet wściekła. Nie, nie poznaję moich dziewczynek, moich pięcioraczków. Zapraszam do autobusu natychmiast. Zapraszam, wychodzimy. Ale już, zapraszam. Wracamy do domu. Wracamy i każda, wracamy i każda pod prysznic. Mam nadzieję serio, że te tatuaże są zmywalne, to znaczy na pewno są zmywalne, ale że one zejdą po pierwszym myciu, a nie, że będą musiały iść tak do szkoły. Przecież jak one pójdą tak do szkoły, to ten dyrektor zaraz mnie wezwie na dywanik i znowu będę miała z nim, e, wiecie, spinę, bo ja ostatnio się z nim pokłóciłam, ten dyrektor nie jest zbyt fajny.
No jestem w szoku, że dopuściłyście do czegoś takiego. No dziewczynki, no w takim wieku zmywalne tatuaże, no nieważne, że one są zmywalne, ale nie robi się takich rzeczy. Zobaczcie, nawet jadę przepisowo na Brookhaven trzydzieści na godzinę, a wy robicie sobie jakieś tatuaże z chipsów. No, no widzowie, czy wy kiedykolwiek robiliście tatuaże z chipsów albo z popcorna, czy tam nie wiem skąd wy tam macie te tatuaże, ale już wysiadać! Zapraszam! I nie będzie dzisiaj kolacji za karę. Nie ma kolacji, nie ma jedzenia. Za karę nie ma kolacji. Proszę do łazienki. Ale już, ja nie zmyję. Ja nie będę nic szorować. Proszę to zmyć, bo mama się wkurzy ostro. I zobaczycie, naprawdę zobaczycie. Wtedy, wtedy będzie bardzo źle. I ściągać te okulary, właśnie. Ściągać te okulary. Nie ma słońca już. Noc jest. Dziewczyny, proszę, dziewczyny, proszę nie słuchać. Ale już, zapraszam, dobra. <sighs> Nie mam siły, widzowie. Zobaczcie, one się buntują. To jest bunt już dzieci. Dzieci przechodzą czasem taki okres buntowania i ja naprawdę już nie mam na to wpływu. Brakuje mi ojca. Właśnie, widzowie, muszę poszukać ojca. Gdzie jest ojciec? On powinien przyjść i tu zrobić porządek. Fajne są i chcę je nosić. O nie. Ja idę spać i ich nie zmyję. Ja ich nie zmyję. No patrzcie, jak jeszcze sobie skaczą, mają okulary, są z siebie dumne, żuję gumę, a tobie nie jest zimno w tych spodenkach? Właśnie, na, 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 no widzowie, co ja mam teraz zrobić? No nie dam rady, ich jest piątka, ja jestem jedna, nic na nich nie działa, szlaba na nich nie działa, zamykam ich w domu, yy, zakaz wyjścia, zakaz wyjścia z domu na rok, o dobra, <laughs> to będzie, może to zadziała. Yy, I zakaz telewizji, zakaz, zakaz T V, o właśnie, nic nie będziecie miały. Zakaz smartfona, zakaz iPhone'a, <laughs> zakaz telewizji, zakaz jedzenia, zakaz wychodzenia, tylko do szkoły i z powrotem, właśnie. Na, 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 nie ma... Co? Ej, no, no sobie ze mnie żartują. Już, zabieram ją, zabieram ją, biorę ją, biorę ją tutaj, proszę do mnie przyjść, proszę, proszę, proszę do mnie przyjść. No, ale już, niech ktoś do mnie wskoczy, a no, nie mogę. Mamo, przesadzasz, ty przesadzasz, idę już, idę z nią do łazienki, to jest łazienka. Tu jest łazienka, bardzo proszę. I tu do prysznica. A i zostajesz tutaj. I następna. Wchodzisz do prysznica. Pod prysznic do wody, do wody, ale już. Do wody. Widzowie, no, nie wiem, nie poradzę sobie. Napiszcie mi w komentarzu, widzowie, jakie są dobre sposoby, żeby coś zadziałało na te dzieciaki, te moje bachory, bo one sobie zrobiły zmywalne tatuaże, ale nie chcą ich zmyć. I teraz jak one mają iść do szkoły? Co zadziała? E, jak powinnam im zagrozić? Może powinnam im coś zabrać, ale już wszystko im zabieram i zobaczcie, one się buntują, tańczą sobie, skaczą i, i w ogóle się nie przejmują. Ja wiem, muszę zadzwonić po ojca. Smileslow, jesteś potrzebny nam tu, żeby zrobić porządek z dziewczynkami, bo jak ty przyjdziesz, to może one będą słuchać, bo ja, ja już, widzowie, nie mam siły, rozkładam ręce i tak się właśnie czuję, także nie wiem, co będzie dalej, subskrybujcie, żeby tego nie ominąć, bo ja już nie mam siły.